Siemanko, ja jestem NooBek i witam was w kolejnym odcinku. Wracamy do That's Not My Neighbor. A więc tak, po pierwsze, gdzie jest entry request? Zapomniałeś, ok. Po drugie, jesteś na liście? Jesteś. F, pieczątka jest, data się zgadza. Tu też się zgadza. Nie tu, tutaj. Ok, no tu się zgadza. 4839 24059, zgadza się. A jaki jest numer do was? 1152 1152. Dzwonimy, sprawdzimy, czy faktycznie został entry request. A, bo żona jest także. Ale z wyglądu się chyba wszystko zgadza, więc według mnie tak, nie, tak i tak. Także pana wpuszczamy. Mam nadzieję, że będziesz dobry. I Francis. Francis Moses, tak? Oczywiście. Zgadza się. Francis Moses. Ok, tu jest pieczątka, jest wszystko się zgadza. A jak z twoim wyglądem? Ty jesteś jaki? F 302. Ok, no wszystko się zgadza. 23556, 23556, 9418, ok. No, zgadza się. Tak, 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 tak. Także pana Francisa też wpuszczamy. Mam nadzieję, że będziesz dobrym człowiekiem. I jest i Louis Stilski. Ok, tu się zgadza. Tutaj też się zgadza. Nie to, tylko F101 też się zgadza. Jesteś na liście, a jak swoim wyglądem? Oj. No chyba jesteś w porządku, chociaż nie masz czapki. Okej. Przedzwonimy sobie 1, 1, 5, 5, 2. Bo coś mi się z tą czapką nie zgadza, szczerze. Więc... Okej.
Okej, ale nie mogę... Nie mam nic dotyczącego tej czapki. Ale myślę, że... Chociaż czy to się zgadza? Chyba nie. Zaznaczymy, że nie. Ale wpuścimy, ale co? 3 osoby, czy czegoś nie zauważyłem? Okej, po pierwsze. End request. I po drugie, czemu nie jesteś na liście? Musiałeś wyjść pilnie do pracy. Z tego co pamiętam, ty jesteś prawnikiem. Coś mi się tu nie kojarzy z tym. Gdzie ty mieszkałeś? Na trzecim piętrze. A nie, no zgadza się. 1, 2, 0, 5, 4, 8, 0, 9, 6. Tu się zgadza, tu się zgadza. Wygląd też się zgadza. Okej, tu jest git, tu też jest git. Wychodzi na to, że jesteś tak, tak, tak i nie jesteś na liście. Ale ja myślę, że cię wpuścimy, bo chyba wszystko jest z tobą w porządku. No nie wiem. Tamten nie miał czapki. Francis Moses. Teraz to ja mam zagwozdkę. Gdzie ty mieszkałeś? Tutaj. 4, 1, 2, 2. 4, 1, 2, 2. Odbierz proszę. Nie ma go, nie? Okej, tyle wystarczy. Aha, i teraz... Przepraszam, teraz musimy przycisk kliknąć, zapomniałem o tym. Dawno w to nie grałem. <laughs> Cleaning protocol completed, you may continue with your work. So, thank you. O. Kim ty jesteś? W sensie... Aha, ty po prostu jesteś jakąś tą... No dobra, dzięki wielkie za przybycie. I nie wiem, czemu gestykuluję rękoma, mimo że mnie nie widzicie. Możecie dać znać, czy chcecie kamerkę w następnym odcinku, czy nie. Może się do tego spróbujemy dogadać.
In what year was the ultimate answer to live, the universe and everything published? 2024? Okej. Nie mam bladego pojęcia. Kiedyś musimy zrobić tego bezdomnego. I kurtyna w dół? Dokładnie tak. B. Co ja tu zrobiłem? Inne brwi? Co jest? Aha, czyli wpuściłem po prostu. A mogłem w sumie zadzwonić, czy on jest w domu. Czy chyba, że ja to zrobiłem. No nie wiem. A więc dzisiejszą robotę zaczynamy minus dwoma. No. Dobra, to mnie nie interesuje. Minus dwoma, jak się to nazywa. Minus dwoma mieszkańcami, tak? Wy mieszkaliście tu na F3 i tutaj, dokładnie tak. A więc pani Louis Stilski, jesteś na liście, ale poproszę jeszcze... Zapomniałeś z domu, a nikogo nie ma w domu, także problem. Louis Stilski, wszystko się zgadza, z wyglądem też. Z wyglądem też. No dobra, myślę, że ją po prostu wpuścimy. Po prostu. Nie ma co przedłużać. Anastasza Michaelis, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Tutaj się zgadza wszystko. Z jej wyglądem chyba też. I am a resident of the building. My apartment is number on floor. Floor. Coś mi tutaj nie pasuje, wiecie? To coś mi nie pasuje, także ja ją wyeliminuję, że tak powiem. Mam nadzieję, że postąpiłem słusznie. I kto kolejny? Roman, masz czapeczkę. Poproszę... Zapomniałeś, no dobra, no to w takim razie 1, 1, 5, 5, 2, z tego co pamiętam, bo już dzwoniliśmy kilka razy.
I czy odbierze Louis, czy to nie? Okej. Do końca tam. Okej. To nam wystarczy. Z twoim wyglądem jest wszystko w porządku. Tu jest podbite, tutaj też. Tu jest blizna, dobrze. No to co, chyba wpuścimy. No, wszystko się zgadza. Był na liście, był, także wpuszczamy. McLeod Rudeboy. Jesteś na liście? Jesteś. Rudeboys. Tu się zgadza, tak, bo jest 55. Tutaj też się zgadza. I teraz powiedz mi... Dobra, sprawdzimy. 9, 6, 4, 5. 16, 184 też się zgadza. I McLeod, czy to jesteś ty, czy nie? Wygląda na to, że tak. Także zapraszamy pana McLeoda Rudeboysa. Mam nadzieję, że nie oszukałeś mnie. Dzień dobry. Co jest z tobą nie tak? My face is the face of an average human. To jest twarz przeciętnego człowieka. Okej, no ale coś więcej mi powiesz? No nie. To dziękuję bardzo. Arrivederci. Jak to mówią we Włoszech. I tak, kto następny? Luis, ciebie już wpuszczaliśmy, więc ty robisz papa. Ciebie wpuszczaliśmy, więc o ciebie jestem spokojny. Powiedzmy. Kto dalej? Kogo mamy na liście? Luis. Clown. Have you ever dreamed of this clown? Every night all around the world, hundreds of people see this clown in their dreams. If this clown appears in your dreams, do not forget that it is a dream. Mogłem to przetłumaczyć, bo nie wszyscy mogli zrozumieć, ale przepraszam bardzo. Jak ty się nazywałeś? Nie macie na liście. Today's list, I'm not... Because I had to leave an emergency. Ok, ty jesteś Arnold Schmicht. Tu się zgadza. Tu też. No, Arnold Schmicht. Tu się zgadza. 5, 1, 2, 3. 5, 1, 2, 3. Dzwonimy. Spytamy, czy jesteś w domu, czy nie.
Gloria speaking. Roommate. Jesteś sam w apartamencie, okej. No to sprawdzamy sobie 7, 7, 8, 5, 6, 7, 7, 8, 5, 6, 6219, 6219. Wygląda na to, że jesteś w porządku. Także Arnolda Schmichta wpuszczamy. I czy kurtyna idzie w dół? Anastasza. Aha, ciebie nie wpuściłem, bo ty miałeś... Tu już jest lepiej. Wyglądasz też w porządku. Sprawdźmy jeszcze sobie twój PESEL, czy jakby to nazwać. 13269, 13269, 8534, 8534. Okej. Myślę, że jesteś w porządku. Więc cię, Anastasza, wpuszczamy. Bezdomny. A z ciekawości sobie sprawdzę w internecie, może coś zrobimy. Dobra, w sumie może cięcie zrobię także. Okej, z tego co widzę, to chyba znalazłem. I tutaj powinno być 1979. Correct. See you tomorrow. Okej. Jest i pan Isaac Gauss. Poproszę entry request. I czemu nie jesteś na liście? Okej, no pilne wyjście. Okej, rozumiem, rozumiem. I tak. Niby wyglądasz gites. Tu jest wszystko w porządku. Isaac Gauss. Isaac Gauss. Tu się zgadza. 4569, 4569, 85512. Okej, chyba wszystko się zgadza, także cyk, cyk, cyk i nie cyk. Ale wpuszczamy. A, jeszcze kliknąć trzeba, no tak. I kurtyna idzie w dół, czy ktoś jeszcze? Kurtyna idzie w dół. I będzie lepiej? Okej, kogo wpuściłem? Inne oczy? Kurde, no nie wydaje mi się, aczkolwiek wiem, że popełniłem błąd, bo mogłem zadzwonić do Izaaka, zobaczyć, czy jest w domu, a nie. No dobra, no ale co? Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i cześć.